Wie ein kleines Warm-up, du schaust, ist alles gut.
To trochę przypomina rozgrzewkę.
Ja, ist ziemlich ähnlich wie beim, beim Springen.
Sprawdzasz, czy wszystko jest w porządku, zupełnie jak w skokach narciarskich.
For today, radio master is off. Control master alternator. One, two, three, four. Ignition, engaging.
Front ist vorbildlich. Take-off Power ist set. Schön die Centerline. Power rising forty. fifty und rotating. Schön ziehen. Ja, sehr schön. Die steckt. Beim Springen ist ja das Limit echt viel näher als da trotzdem.
W skokach narciarskich pełen pułap lotu osiągasz szybciej niż w samolocie.
Steige doch ins Flugzeug hier in das kleine, kleine Piper und ja, genieße es absolut.
Dlatego napawam się każdą sekundą lotu samolotem.
Representing Switzerland, Simon Ammann.
W dwa tysiące drugim roku na igrzyskach w Salt Lake City Simon Ammann zdobył dwa złote medale. Osiem lat później w Vancouver powtórzył to osiągnięcie i przeszedł do historii.
Mysteriös. Der Harry Potter sozusagen damals.
W tamtych czasach to był tajemniczy Harry Potter.
Der Simon ist ähm, einzigartig, zielstrebig, gewissenhaft und fröhlich.
Simon jest wyjątkowy, ukierunkowany na sukces, sumienny i przez to szczęśliwy.
The first time he won the two golds, it was kind of surprising because he hasn't been hadn't been dominating that hard, and then all of a sudden, boom, there he was, two gold medals.
Dwa pierwsze złote medale były sporą niespodzianką, bo nie był wtedy dominatorem i nagle bum, dwa złota.
So that's one thing, because then it's like, you know, everything happens at the right time, but then to do the exact same thing later, it's very impressive.
To była suma czynników, które nałożyły się na siebie w odpowiednim czasie. Ale powtórzyć potem ten wyczyn to imponujące osiągnięcie.
There's certain athletes who are who are exceptionally good at rising to the occasion.
Są tacy sportowcy, którzy doskonale wiedzą, kiedy można zaryzykować i w odpowiednim momencie postawić wszystko na jedną kartę i są w stanie wszystko podporządkować i poświęcić się przygotowaniom do osiągnięcia tego celu.
They prepare well. They're willing to make the sacrifices, and they have the confidence in their, their preparation. It seems like most of the other guys um, don't make those same sacrifices, and I think that affects their ability to, to perform on the on a given day.
I to właśnie ich wyróżnia podczas startu w tym najważniejszym dniu.
Da hat er selber als kleiner Junge davon träumt, er hat es realisieren können, auf einem unheimlich äh, hohen Niveau über die ganzen Jahre zu springen.
Jako mały chłopiec na pewno marzył o tym i te jego marzenia się spełniły, a ponadto wciąż jest skoczkiem ze ścisłej światowej czołówki.
By zrozumieć fenomen Simona Ammanna, musimy wybrać się tam, gdzie wszystko się zaczęło. Do małej szwajcarskiej wioski, do Unterwasser.
Das hat er hier in Unterwasser sicher ein eigenes Charme, Charme gehabt und hat es immer noch.
Unterwasser miało i wciąż ma swój czar.
Ja, wir sind eigentlich immer noch am Wochenende gerne hier mit der ganzen Familie, wenn, wenn wir Zeit finden, und es war super als Ausgangslage.
Dlatego tak bardzo lubię tu wracać, by w każdej wolnej chwili spędzać czas z rodziną i z najbliższymi. To był wspaniały punkt wyjścia.
Da muss man einfach auch mit Ausdauer hingehen und das nicht im, im physischen Sinne jetzt als Skispringer, sondern wirklich die Beharrlichkeit, und die, die bekommt man hier schon mit auf den Weg.
Skoczek narciarski potrzebuje cierpliwości. Tego nauczyłem się właśnie tutaj, od farmerów, którzy ze względu na swą pracę muszą być cierpliwi, a gdy przychodzi pora żniw, zabierają się do wytężonej pracy.
Also die, ich glaube, die Leute sind sich schon gewohnt, auch zu arbeiten in der Landwirtschaft sowieso, da geht's eigentlich das, das rund ums Jahr, ja, und wenn man dann die Hänge sieht, wo, wo man dann auch das Heu im Sommer erntet, dann, dann weiß man ja, das, <laughs> das, das muss gemacht werden und da muss man einfach dann auch dran gehen.
Przyglądanie się, jak to funkcjonuje z roku na rok, zrozumienie tej filozofii było dla mnie czymś wspaniałym, doskonałym początkiem. A teraz mamy tu przepiękną jesień. To zupełnie jak ze mną.
Und das immer wieder vor Augen zu haben, das war super für mich.
Też mam jesień swej sportowej kariery.
Es gibt schöne Tage, so wie dieser Herbst, und ich denke, es ist schon lange mein Herbst.
Kiedyś użyłem określenia This is my Indian summer, to jest moje indiańskie lato.
Irgendwann habe ich mal gesagt, das ist jetzt mein Indian Summer, so nach zweitausendzehn, der Rest, der jetzt noch kommt.
Odnosiło się to do tego, co osiągnąłem po dwa tysiące dziesiątym roku.
Aber es ist schon lange Herbst und <laughs> vielleicht gehen wir einfach in den Winter.
Ale od jakiegoś czasu wszedłem w okres jesienny, czas więc zacząć przygotowywać się do zimy. Był dziesięcioletnim chłopcem, gdy po raz pierwszy wybił się z progu skoczni narciarskiej. I choć były to narty alpejskie, to wrażenie, jakiego doświadczył, pokierowało go do tej dyscypliny sportu.
Die ist dreißig Meter, das ist doch ein bisschen groß, und wenn man sieht, da gibt es eigentlich gar keine Luken, wo man irgendwo in der Mitte anfangen konnte, <laughs> sondern man stand dann da in der Reihe und hat sich das dann beim Hochgehen schon angeschaut und die Augen wurden immer wie größer <laughs> und das Herz hat immer mehr geklopft.
To jest trzydziestometrowa skocznia i jak się przyjrzeć jej dokładniej, to widać, że nie ma na jej rozbiegu podziału. Ale i tak, gdy się stało u jej podnóża i widziało się innych zawodników skaczących, to oczy robiły się coraz większe, a serce biło coraz szybciej. Ledwie po trzech treningach musiał zmierzyć się z rywalami i własnymi słabościami podczas pierwszych zawodów dla początkujących.
Und wenn man oben dann stand und ja, ich muss sagen, es war schon gut, dass meine Brüder waren da und ja, wenn man dann in der Schlange dann nach vorne rutscht und sich gar kein Platz mehr da war, zum zurückzugehen.
Muszę przyznać, że bardzo mi wtedy pomogła obecność moich braci, bo czekanie na swoją kolej, która nagle przychodziła, było przerażające. I nie było odwrotu, i musiałeś skoczyć. Na szczęście udało mi się wylądować i wtedy ogarnęło mnie niesamowite uczucie.
<laughs> Also ist man einfach irgendwann dann rüber und bin dann glücklicherweise auch ausgefahren.
Jesteś szczęśliwy i zarazem dumny z siebie.
Und da war natürlich ganz das Gegenteil der Fall.
Z drugiej strony byłem zaskoczony, że wszystko wyszło, bo na górze czułem duży respekt.
Man ist irgendwie super happy, auch ein bisschen stolz, dass das jetzt so geklappt hat und auch erstaunt, dass das so geht, oder?
To doświadczenie, ten emocjonalny roller coaster były moim pierwszym pozytywnym, sportowym kopniakiem.
Dass man oben so ein, so viel Respekt hat und dann die ges-, gesamte Gefühlswelt so auf dieser kurzen Zeit zu, er, er, zu, zu erfahren. Das war eigentlich schon ein, ein besonderer Kick schon beim ersten Mal.
Pierwsze zawody, pierwsze zwycięstwo i pierwszy medal. I dumni rodzice.
Solange wir das machen wollten, auch mit Freude, da, da war, sollten wir das machen dürfen.
Podejście moich rodziców było takie. Tak długo jak sprawia nam coś przyjemność, to nie zabraniali tego.
Das war die Einstellung von meinen Eltern.
Ale oczywiście musieliśmy też chodzić do szkoły.
Und natürlich auch zur Schule gehen. Das waren mal die wichtigsten Dinge, die wir auch erfüllen mussten, auch bis später.
I bardzo dobrze. Po prostu musiałem robić dwie rzeczy równolegle i skoro to wychodziło, rodzice byli zadowoleni.
Und es war ganz gut so, musste das parallel funktionieren und solange war das eigentlich für sie auch, für meine Eltern okay.
Ja jednak już wiedziałem, że będę skoczkiem narciarskim. A jako że zawsze byłem chudzielcem, musiałem dużo pracować, by fizycznie podołać wszystkim wyzwaniom.
Aber für mich war ja auch klar, ich bin eigentlich zu nichts anderem als zum Springen geeignet. Ich war immer so schmächtig und ja, aber auch lang trainiert, bis ich physisch auch ein anständiges Level hatte.
Życie w rodzinnych stronach nauczyło mnie cierpliwości i robienia wszystkiego powoli. Może właśnie dlatego wciąż skaczę.
Und ja, da waren eben die Wurzeln auch ein bisschen anders, oder?
Zauważyłem u siebie duże pokłady wytrwałości.
Hier ist man gewöhnt, so ein bisschen behäbig das zu machen, aber man ist ausdauernd und vielleicht bin ich dann drum auch immer noch dabei. Also die Ausdauer hat sich dann ein bisschen anders gezeigt, nicht im Ausdauersport, aber doch auch in der Ausdauer, in der Beharrlichkeit da dabei zu sein.
Wszystkie swe cenne trofea sportowe Simon Ammann trzyma w lokalnym banku.
Ich habe irgendwie ein gewisses, so ein schon geteiltes Verhältnis zu den Medaillen.
Mam dwojaki stosunek do tych medali. Tak długo jak będę aktywnym sportowcem, będę je po prostu ignorował.
Solange ich aktiv bin, ähm, bin, bin ich ehrlich gesagt ein bisschen abweisend zu ihnen.
Oczywiście cieszę się z nich, ale trzymam w bezpiecznym miejscu. Ale któregoś dnia, gdy już zakończę karierę, przyjdzie czas, by napawać się nimi.
<laughs> Aber ich bin sehr froh, dass sie hier natürlich gut aufbewahrt werden. Und ich hoffe dann, dass ich, wenn ich mal zurücktrete, dass sich das Ganze, die ganze Beziehung zu den Medaillen ein bisschen lockert, ja, dass ich sie vielleicht nach Hause nehme oder dass wir dann einen Ort kreieren, wo man, wo sie alle miteinander anschauen können.
Może zabiorę je wówczas do domu albo stworzę jakieś miejsce, w które przeniosę wszystkie trofea.
Also schauen wir sie uns an.
Popatrzmy.
Gut, danke.
To pierwsza taka sytuacja od pięciu lat, czyli od igrzysk w Vancouver, gdy Simon ma okazję obejrzeć swoje olimpijskie krążki.
Dankeschön. So, rein. Also, das da, Vancouver.
Ten jest z Vancouver. Trochę wzrósł mi puls.
<laughs> Also, da geht sogar mein Puls ein bisschen höher. Individual Large Hill, also große Schanze, ja.
To za wygraną na dużej skoczni.
Muss ich sogar mal ein bisschen anlegen.
Założę go na chwilę.
Ja, die ist eben ein bisschen schwerer als die von Salt, äh, von Salt Lake.
Jest cięższy od tego z Salt Lake City.
Ist eben nicht so viel Gold dran, wie es, äh, wie es äh, eigentlich scheint, aber ist eben mehr dieser symbolische Wert.
Nie ma w nich tak dużo złota, jak mogłoby się wydawać. Ale przecież znacznie ważniejsza jest wartość symboliczna.
Ja, da muss ich jetzt einen Moment ruhig werden. Das ist eine kleine Zeremonie.
Muszę trochę pomilczeć. Dla mnie to jak mała ceremonia.
Nicht so lange, nicht so lange. <laughs> Es geht, es geht auch mir nahe, also muss ich sagen, dass, äh, ich muss schauen, dass die Hände ruhig, ruhig bleiben.
To bardzo emocjonalna chwila. Muszę uważać, by moje ręce nie zaczęły drżeć. Czasem się zastanawiam, dlaczego nie oglądam ich częściej.
Ja, ich verstehe mich manchmal selber nicht genau, wieso, dass ich sie nicht öfters anschaue.
Ale nie potrafię sobie tego wytłumaczyć.
Ich <laughs> kann das gar nicht selber erklären. Ja, und die goldene kommt natürlich mit zurück, damit sie nicht ganz allein ist.
A teraz odłożę ten medal do innych, by nie był samotny.
Und hier nehme ich das Case raus von Salt Lake.
A to są medale z Salt Lake City. Są grubsze i bardziej obłe.
Das ist ein bisschen sperriger, die waren dann noch ein bisschen größer.
The Olympic champion and gold medalist representing Switzerland, Simon Ammann.
Es ist einer der wenigen Momente, wo ich das zeige.
Rzadko je pokazuję.
Ich habe noch nie alle miteinander gezeigt, darum sind sie jetzt auch einzeln so präsentiert worden.
A jeszcze nigdy nie prezentowałem wszystkich naraz. Dlatego wam pokazywałem je osobno.
Aber es gibt dann noch eben diesen einen Moment, wo ich dann mal alle vier präsentieren werde und dann werde ich wahrscheinlich auch ein bisschen meine Stimme verlieren.
Kiedyś przyjdzie pewnie czas, by pokazać wszystkie razem. A wtedy zadrżą mi ręce i na dłuższy czas stracę głos.
Ja, und so soll es sein.
I tak powinno być. A w kolejnych częściach codzienne treningi Simona i przygotowania do zawodów. To treningi nad mocą, wtorki i czwartki na skoczni, środy i piątki zajęcia siłowe i rozciągające. Nic nie jest w stanie powstrzymać Simona od regularnych treningów. Także to, że część przyrządów jest wykonana ręcznie i domowym sposobem.
Du machst es schon so viele Jahre.
Robię to już tyle lat, że czasem się zastanawiam dlaczego.
Ich frage mich dann manchmal selber. Aber das Schöne eigentlich am Training ist, dass es dir dann sehr ehrlich sagt, wo du bist.
Ale fajną rzeczą w treningu jest to, że mówi ci on, w jakim momencie aktualnie jesteś.
Aber wenn man so älter wird, dann muss das schon gut vorbereitet sein, ja.
Bo im jesteś starszy, tym intensywniej i solidniej musisz się przygotowywać. Moi młodsi koledzy śmieją się ze mnie, że ja zaczynam swoje ćwiczenia, gdy oni już kończą swoje.
Ja, meine Kollegen schimpfen manchmal, dass ich erst mit dem Training beginne, wenn sie schon fast fertig sind.
Po prostu tak długo się muszę rozgrzewać i przygotowywać do intensywnych zajęć.
Hier auf der Imitationsschanze hast du eine Möglichkeit, einfach viel öfters den Ablauf durchzugehen, Haltungen äh, zu korrigieren, auch in der Anlaufposition und natürlich dann auch die Richtungswahl, die du dem Sprung geben willst.
Tu można ćwiczyć każdy element. Możesz poprawić swą sylwetkę najazdową, a nawet styl. Raz możesz być agresywniejszy, innym razem szlifujesz co innego.
Willst du ein bisschen aggressiver nach vorne, ist, ist, da macht so eine Imitationsschanze durchaus Sinn.
Taka imitacja skoczni jest bardzo przydatna.
Nach wie vor geht es auch über
Ważne jest także to, by myśleć o samym treningu i jego zadaniu.
das Nachdenken über das Training selber. Also die Trainingssteuerung kannst du mit dem Computer beeinflussen, aber schlussendlich musst du es ja auf die Schanze übertragen.
Możesz korzystać z mnóstwa nowinek, komputerów, ale ostatecznie to ty przenosisz wytrenowanie na zawody.
Und das ist natürlich schon also ein kleiner Zweikampf in der modernen Welt, ja, in der, mit der Digitalisierung.
To są dwa aspekty, które muszą współgrać w naszym nowoczesnym społeczeństwie.
Für uns ist, sind die Dinge sind schon wichtig, auch die Position, wenn du, du siehst ja viele Springer mittlerweile auch, in der, wenn sie wegfahren, die machen sich kurz, mobilisieren sich eigentlich in der Anfahrt selber.
To ważne ćwiczenia. Chodzi o pozycję. Są zawodnicy, którzy przybierają właściwą sylwetkę tuż po starcie i do tego służą treningi na tym przyrządzie.
Und hier kannst du das dann in der Ruhe nochmal durchgehen. Diese Präzision ist,
Precyzja jest podstawą naszego sportu.
ist eigentlich äh, das Ein und Alles bei uns. Hast du bei, zum Beispiel bei Severin letztes Jahr sehr schön gesehen.
Taką perfekcję ma ostatnio Severin.
Der war einfach pfeilgerade, oder?
Leci prosto jak strzała.
Seine Arme sehr schön gestreckt, also eigentlich bilderbuchmäßig.
Jego ramiona są idealnie rozłożone. To taki typ idealny.
Es läuft dann raus, du siehst, die Kraft kommt voll in den Körper.
On skacze i od razu widać tę moc przepływającą przez jego ciało.
Das, äh, das funktioniert, ja. Und selber, wenn man das so beobachtet, weiß man auch, wo man hin sollte, ja.
Jeśli to dostrzegasz, wiesz, do czego powinieneś dążyć. Krótki spacer z sali treningowej i jesteśmy na skoczni Einsiedeln. Także mistrz olimpijski potrzebuje rad i analiz trenera. Z Ammannem pracuje Bernie Schädler. Myślę, że było bardzo dobrze. Bardzo mi się podobał ten skok. Dobra moc. To był naprawdę ładny skok.
Mit dem ersten Sprung von der Schanze im Wildhaus war, war es eigentlich die, die Skisprung, das Skisprungfieber in mir hat mich eigentlich infiziert und seitdem nie, nie mehr loslassen können.
Od mego pierwszego skoku w Wildhaus, od tego dnia zaraziłem się skokami narciarskimi i do dziś nie mogę się z nich wyleczyć. To coś niesamowitego, gdy stoisz na górze z lekkim uczuciem strachu, potem skaczesz, lądujesz i doznajesz czegoś fantastycznego.
Das ist beim Skispringen einfach Wahnsinn, wenn du so die, diese Gefühlswelt erlebst, wo du oben noch mit dem, mit einer gewissen Angst losfährst und nachher unten, wenn du es ausfährst und du stehst auf deinen Skiern noch, du bremst selber ab, dann äh, ist es ist Wahnsinn, das Gefühl, und ist es immer geblieben.
Ciągle to odczuwam. Ale same skoki treningowe to nie wszystko. Potem jest wspólna analiza wraz z Bernim Schädlerem.
Ich finde auch der Kopf nie so schlecht, oder?
Nie sądzę, by twoja głowa była w złej pozycji.
Da habe ich das Gefühl, jetzt kommst du mehr auf die Seite aufgegangen. Siehst du da?
Tu poszedłeś trochę za bardzo na jedną stronę.
Du musst, du musst die Beine so mit dem Anziehen unten durchmogeln.
Musisz podciągnąć nogi, co zważywszy na timing jest trudne.
Was natürlich vom Timing her schwierig ist.
W tej fazie lecisz tak samo.
Du bleibst in dieser Phase gleich, oder?
Ja, und gleich mache ich dann gleich noch fertig, weil ich eben da so eine Kei, so ein Keien habe, da, die Phase ist echt zu viel, oder?
Może nie kończę dobrze, bo ta faza jest niepotrzebna. Nie powinienem być tak rozciągnięty.
Ich denke, das ist gar nicht so gestreckt sein.
Jakimś sposobem nie mogłem tego zrobić w trakcie skoku.
Ja, aber eben ich am Flug habe ich dort nie recht.
Siehst du, die Phase hast du nämlich nicht.
Zobacz, w ogóle nie masz tej fazy.
Hier machst du ein bisschen früh die Gegenbewegung, aber da habe ich nicht den Eindruck, dass du mit den Beinen zu schnell unten durch musst ziehen.
Może powinieneś zrobić kontrruch nieco wcześniej. Ale tutaj nie wydaje mi się, byś wypychał narty za mocno do przodu.
Mhm. Und da bist du voll Gang. Das dunkelt mir von der Idee her
Tu się przez moment zawahałeś.
der richtige Versuch. Dort hast du ein Zögern einen Moment, oder?
A w tej pozycji znalazłeś się za szybko.
Dann gehst du ein bisschen rein.
Ja.
Das ist ein bisschen zu früh.
Es ist eben, weil es mir ganz ein bisschen zu flach kommt, weil da kommt, fliegst du dann so am Hang und dann geht's eben da und da ist es eigentlich flach, oder?
To dlatego, że jest dla mnie zbyt płasko. Tu lecę wzdłuż zeskoku. Tu już jest zbyt płasko, od dziewięćdziesiątego piątego do stu piątego metra.
Von diesen neunzig bis fünf, bis, bis hundertfünf. Und dann kommst du so, wenn du flach kommst, dann nachher weisst du nicht genau, springe ich jetzt dabei die hundert an oder sind es dann hundertfünf oder auf die fünf Meter.
A na płaskim nie wiesz tak naprawdę, jak daleko skoczyłeś. I czujesz się trochę niepewnie. Dużo jest jeszcze do poprawienia.
Die, das ist, das ist dann gerade das, was da noch ein bisschen unsicher ist, ja. Ja, da gibt's ja viel zu tun.
Arbeiten, arbeiten.
Ale jest już noc. Koniec więc analiz. Simon Ammann jest znanym na całym świecie sportowcem, a mimo to wciąż trzyma się swych korzeni. Co więcej, stara się wspierać rodzinny Unterwasser i jego okolice. Niedawno stał się poważnym inwestorem.
Ich bin da hineingerutscht in den Verwaltungsrat und dann muss ja zuerst von den Aktionären gewählt werden und da, das hat sehr gut funktioniert.
Zostałem członkiem Rady Nadzorczej, ale najpierw musieli mnie wybrać akcjonariusze i to poszło całkiem łatwo.
Das hat äh, einfach sehr viel Spaß gemacht, als Aktionär auch was zurückzubringen in dieses, dieses, in dieses Dorf, in dieses Dorf, in dieses Tal, wo doch auch was passieren sollte jetzt.
Cieszę się, że mogę coś dać swej rodzinnej wiosce, całej dolinie. Coś, co pomoże w rozwoju tych stron.
Und das ist einfach Wahnsinn, das alles jetzt schon eigentlich zu akzeptieren, dass es eigentlich auch ganz natürlich in die Zeit nach der Karriere gehen kann.
Koniec kariery to wciąż dla mnie coś szalonego, ale powoli zaczynam już zastanawiać się nad sobą na sportowej emeryturze.
Ja, ist der, der Prozess vom Sport loszulassen, der braucht einfach seine Zeit auch.
Dlatego też zaangażowałem się w te projekty. Będę więc miał czym się zajmować, gdy pewnego dnia przestanę skakać.
Und ja, und auch wenn es nicht mehr so gut gehen sollte im Sport, dann habe ich doch einen Schritt schon getan, der, der mir wenigstens ein bisschen Verständnis gibt, was, was nachher kommen kann.
Nad jednym z projektów Ammann pracuje wspólnie z Melanie Eppenberger.
Melanie, hoi.
Często też razem oglądają postępy w pracach oraz efekty.
Simon ist ein äh, äh, kreativen und sehr engagierten Partner.
Simon jest dla nas nieocenioną wartością, bo jest bardzo kreatywny i zaangażowany.
Es ist für uns in der Gesellschaft ein, äh, ein großes Glück und eine äh, geschätzte Bereicherung, dass er mit uns an unseren verschiedenen Projekten hier im Toggenburg arbeitet.
Jesteśmy szczęśliwi, że zdecydował się na tę współpracę.
Was wir sehr an der Zusammenarbeit mit dir schätzen, ist natürlich
To, co jest w tobie wspaniałego, to twoja różnorodność.
diese Vielfältigkeit, diese äh, Zusammenspiel von Bodenständigkeit, Tradition und Weltoffenheit, Innovation.
Jesteś osobą rozpoznawalną na świecie, ale twardo stąpającą po ziemi. Oddaną tradycji, ale otwartą też na nowoczesność.
Ich glaube, dort trifft, also treffen sich unsere Projekte und deine Karriere.
Dlatego twoja kariera i nasz projekt współgrają ze sobą.
Es entlastet mich auch ein wenig, muss ich sagen, als Sportler dann in die Zukunft zu blicken und eben auch sowas Schönes dann auch der Welt wieder präsentieren zu dürfen.
Muszę przyznać, że jako sportowiec odczuwam wielką ulgę, że w przyszłości mogę spoglądać na to, co będę robił, z dużym spokojem i jestem szczęśliwy, że mogę pokazać światu tak piękne rzeczy.
Eine Arbeit, wo man vielleicht Heimat mit der Welt gut verbinden kann.
Marzę o pracy, w której mógłbym połączyć mój dom ze światem.
Das wäre sicher eine, eine Arbeitswelt, wo ich dann auch motiviert arbeite, also ähnlich wie motiviert wie, wie im Sport.
To byłaby praca, której mógłbym się w pełni oddać. Tak jak to zrobiłem w sporcie. A jeśli nie, to pewnie będę dobrym tatą.
Sonst bin ich dann besser einfach ein guter Papa, weil du als Sportler immer mit großem Herzen dann dabei bist.
To też wiem dzięki sportowi. Jako zawodnik wkładam całe serce w to, co robię.
Du willst auch immer wieder mal vorpreschen, dann merken, dass du vielleicht auch eine kleine Kurve im Leben nehmen musst, um dann wieder an, an ein nächstes Ziel zu kommen.
Chcę przejść do przodu, ale czasem pojawiają się zakręty, których pokonanie sprawia, że jesteś tu, gdzie jesteś.
Und ja, <laughs> das macht einem wahrscheinlich auch ein bisschen Angst vor dem Aufhören, denke ich.
I dlatego trochę boję się zrezygnować.
Und ja, das bin ich jetzt, ich bin da durchaus dran, das jetzt durch, zu definieren und dann eben auch, ja, äh, mich da wohlzufühlen.
Ciągle mam jeszcze ochotę o coś powalczyć, ale powoli wchodzę w etap, gdy nie będzie się chciało już tak angażować. I wiem, że kiedyś odejdę ze sportu wyczynowego.
Und ich werde dem Sport sowieso verbunden bleiben.
Jeśli dobrze skaczesz, cieszy cię to.
Wenn du gut springst, dann macht es Spaß.
Lecz gdy zaczną się problemy i zaczniesz czuć zniechęcenie, dobrze wiedzieć, że masz kilka pomysłów na życie po zakończeniu kariery.
Sobald es dort nicht mehr ganz so sein sollte, dann, ja, ich, ich muss sagen, ich würde mich Schwer, damit würde ich mich schwer tun. Dann, dann ist es gut, dass ich schon ein paar Ideen für danach habe.
Jak widać i słychać, Simon ma wiele opcji i planów. Biznes to jedna, czyli pracę nad ekologicznym kurortem narciarskim. Bycie pilotem to druga. Właściwie to jest już jednym i drugim, choć lotnictwo traktuję jeszcze jako hobby, relaks i ćwiczenia intelektualne.
Die
Latam jako pilot, bo to mnie interesuje.
Airliner-Ausbildung mache ich einfach aus Neugier, eigentlich aus Neugierde zum Lernen, mich wieder in den Schwung zu bringen, wieder einfach ähm, mit, vielleicht mit Mathematik, dort auch mit rechtlichen Situationen.
Jest tu wiele różnych aspektów, które mnie wciągnęły. Matematyka, nawigacja, wszelkie procedury.
Die Fliegerei gibt dann ganz vielfältige An- Anhaltspunkte und das da einfach wieder meine grauen Hirnzellen wieder auf Vordermann zu bringen, hat, macht schon viel Sinn für mich.
Latanie i to, co się z tym wiąże, daje niesamowite perspektywy. Ważną rzeczą też jest to, że tu trzeba myśleć. Dawno już skończyłem szkołę, a pójście na studia jest niemożliwe, więc latanie jest tym, czego mi potrzeba.
Ich war ja eine ganze Weile nicht in der Schule und weil es eben auch für ein geordnetes Studium eher schwierig ist, das hinzubekommen, ist die Fliegerei absolut top. Aber ob ich dann in der, im Airline dann sitze, das, das bezweifle ich, weil es schlussendlich einfach ein sehr moderner, aber auch eben auch automatisierter Arbeitsplatz dann schlussendlich ist.
Nie wiem, czy kiedykolwiek będę pilotem samotu, samolotu liniowego, bo to jest bardzo unowocześnione i zautomatyzowane miejsce pracy. Choć zdarzyło mi się już siedzieć w kokpicie i bardzo mi się podobało.
Und ja, ich bin, durfte schon oft im Cockpit mitfliegen
Ale nie wiem, czy to mogłaby być moja praca.
und habe es auch wahnsinnig immer genossen, aber ob ich dann dort lande, weiß ich noch nicht.